Witam Was bardzo serdecznie na naszych kolejnych zajęciach. Tematem naszej dzisiejszej lekcji będzie obliczanie wartości wyrażeń algebraicznych z zadania, czyli będziemy kontynuować lekcję z czwartku. Zaczniemy sobie od zadania czwartego z Waszego podręcznika. Część przykładów my nie rozwiążemy tutaj, ale będziecie mieli je do domu, dlatego też uważnie słuchajcie i gdybyście mieli problemy rozwiązując zadania domowe, to wróćcie sobie do tych przykładów, zobaczcie, jak zostały rozwiązane i na pewno Wam to też pomoże. Zadanie czwarte. Wzór zapisany poniżej pozwala obliczyć sumę miar kątów dowolnego wielokąta. Sprawdź ten wzór dla trójkąta i dla czworokąta. No to teraz mamy najpierw sprawdzić dla trójkąta i dla czworokąta. To sprawdzamy, bo my wiemy, że suma miar kątów w trójkącie to jest 180 stopni, a suma miar kątów w czworokącie to jest 360 stopni, więc taki wynik powinniśmy otrzymać. No to sprawdzamy najpierw trójkąt. I tu z boku mamy podany wzór. Suma miar kątów wielokąta o n bokach. No to dla nas n w takim razie, skoro to jest trójkąt, to n, liczba boków w trójkącie jest 3, tak? I do tego wzoru mam podstawić zamiast n 3. No to wstawiamy 3 minus 2 razy 180 stopni. 3 odjąć 2, no to jest 1 razy 180 stopni, a zatem mamy 180 stopni. Zgadza się? No zgadza się, bo trójkąt ma sumę miar kątów to jest 180 stopni. To patrzymy teraz na czworokąt. W czworokącie n równa się no 4, prawda? Skoro ma 4 kąty, to ma też 4 boki. Czyli podstawiamy 4 minus 2 razy 180 stopni. 4 odjąć 2 to jest 2 razy 180. No i po wymnożeniu mamy 360 stopni. Zgadza się? No zgadza się, tak? Bo suma miar kątów w czworokącie to 360 stopni. No więc sprawdziliśmy. No i pasuje do tych dwóch przykładów. No i ten wzór generalnie będzie się sprawdzał nie tylko do tych dwóch, ale też do innych przykładów. Ale tutaj też było tak pokazane, żeby Wam udowodnić, że ten faktycznie wzór no jest prawdziwy, no bo jak sobie policzymy za chwilę sumę miar kątów wielokąta tego narysowanego obok, no to skąd mielibyście pewność, że ktoś sobie tego wzoru nie wymyślił, tak? No to teraz właśnie Podpunkt A robimy. Oblicz sumę miar kątów wielokąta narysowanego obok. No to żeby podać n, to musimy po prostu policzyć, ile boków ma ten wielokąt. No to ja sobie będę zaznaczała raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Czyli w naszym przypadku n liczba boków jest 11. I podstawiamy 11 minus 2 razy 180 stopni. No to mamy 9 razy 180 stopni. No i tutaj tak, no możemy, jakbyśmy się uparli, liczyć to w słupku, no ale to spokojnie możemy policzyć w pamięci, bo 9 razy 100 jest 900, a 9 razy 80 jest 720. No i jak dodamy, to mamy 1620 stopni. Tu oczywiście jakby ktoś chciał, to można to w słupku, no ale mówię, wy już jesteście też w takim wieku, że powoli niektóre rzeczy trzeba jak najwięcej w pamięci robić. No to teraz podpunkt B Wam zostawię do domu, no bo jest bardzo podobny, tylko możemy sobie powiedzieć, ile wynosi suma miar, ile wynosi liczba boków w podpunkcie B. W podpunkcie B mamy obliczyć sumę miar kątów 50 kąta. 50 kąta, no to on ma 50 kątów, to w takim razie też ma 50 boków, czyli n równa się 50. Tutaj oczywiście na pewno będzie trzeba policzyć już to sobie w słupku i proszę Was też, żebyście mi obliczenia wszystkie pisali w zeszycie. Jak mi potem wysyłacie zadanie i ja mam sam goły wynik, nie widzę obliczeń, to będę Wam obniżała za to oceny, bo gdzieś to musieliście policzyć, więc jak gdzieś musieliście policzyć, to chciałabym, żeby to gdzieś to był właśnie Wasz zeszyt. No i to już zostawiamy, przechodzimy do kolejnego zadania. Zadanie piąte. Wzór podany poniżej pozwala obliczyć, ile przekątnych ma wielokąt, gdy znamy liczbę boków. Sprawdź ten wzór dla trójkąta i dla czworokąta. No to sprawdzamy. Najpierw trójkąt. No, żeby sprawdzić poprawność, no to najpierw się zastanówmy, ile przekątnych ma trójkąt. No ja tak myślę, no co, mamy trójkąt i no przekątna idzie Od jednego do wierzchołka do przeciwległego. No to tu by teoretycznie musiała iść. No to powinno nam się przypomnieć, że trójkąt nie ma przekątnych. Liczba przekątnych w trójkącie to jest 0. Więc po policzeniu, po podstawieniu do wzoru powinno wyjść nam liczba przekątnych 0. No to tu mamy, patrzymy na ten wzór. Liczba przekątnych w wielokącie o n bokach, czyli znowu tutaj mamy n boków. W naszym przypadku trójkąt ma 3 boki. No to podstawiamy. 3 razy 3 minus 3 podzielone przez 2. W liczniku mamy co? Trójkę sobie przepisuję, z nawiasu wychodzi mi 0 i podzielone przez 2 przepisuję. No 3 razy 0 to jest 0 podzielone przez 2. No jak 0 podzielę na dwie części, to nadal mam 0. Zgadza się? No zgadza się, bo trójkąt nie miał mieć żadnej przekątnej. A teraz czworokąt. Ile przekątnych ma czworokąt? Jak myślicie, jaki tu wynik powinniśmy otrzymać? Pomyślcie sobie o jakimś czworokącie, albo może szybciutko sobie narysujcie. Jaki wynik powinien wyjść nam w czworokącie? No to podpowiadam, myślę, że już wystarczająco dużo czasu mieliście. W czworokącie powinien nam wyjść wynik dwie przekątne. Czworokąt. N w naszym przypadku jest 4, bo to jest czworokąt. No i podstawiamy i sprawdzimy, czy wyjdą nam dwie przekątne, czy ten wzór jest faktycznie prawdziwy. 4 razy 1 podzielone przez 2. Mamy 4 przez 2, czyli dwie przekątne. Zgadza się? Zgadza się. Czyli ten wzór chyba w takim razie jest prawdziwy. Tu teraz muszę sobie zmazać, żeby jakikolwiek przykład zrobić, bo tu nie mam aż tyle miejsca co poprzednio. I mamy teraz podpunkt A. Ile przekątnych ma wielokąt narysowany obok? No, żeby policzyć, ile przekątnych ma, to znowu musimy najpierw policzyć, ile ma boków. No to liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. N równa się 6. No i podstawiamy. 6 razy 6 minus 3 podzielone przez 2. 6 razy 6 minus 3 to jest 3 podzielone przez 2. Tutaj nie wiem, czy widzicie, ale skoro tu mam w liczniku mnożenie, mogę sobie szóstkę i dwójkę skrócić. Tu mi zostanie 1, a tu mi zostanie 3. I mam 9 pierwszych, a to jest po prostu 9. Czyli ten narysowany tutaj wielokąt, czyli ten nasz sześciokąt, ma 9 przekątnych. Tu nie wiem, czy jakbyśmy sobie moglibyśmy nawet sprawdzić, bo tu one są narysowane. Zobaczcie, tak tutaj tak cienką zieloną linią, więc jak ktoś bardzo chce, może sobie sprawdzić i upewnić się, czy faktycznie jest ich 9, czy to się zgadza. Przykład B i C zostawiam Wam do domu, bo one są, no macie rozwiązywać to analogicznie do tego przykładu A. Podstawić zamiast n odpowiednią liczbę boków, czyli to i to tu będzie do domu. Ja zresztą Wam to zapiszę oczywiście. Idziemy dalej. Najpierw zadanie szóste. Na skoczni typu K120 za skok długości x metrów punkty oblicza się według wzoru. No i mamy liczba punktów równa się, tego nie będę czytać, bo oczywiście widzicie. Oblicz, ile punktów przydziela się za skok na odległość 100 metrów. No to lecimy pod punkt A. Mamy skok o długości 100 metrów. Patrzymy tu na wzór i w naszym wzorze x oznacza, ile metrów, na jaką odległość skoczył ten skoczek. Czyli x to są nasze metry. Czyli w przykładzie A x równa się 100 metrów. No to jak chcemy policzyć tą liczbę punktów, to podstawiamy w miejsce x nasze 100. Oczywiście jednostkę dopiero na sam koniec napiszemy, nie będziemy jej pisać pomiędzy w obliczeniach, bo byśmy się zagubili. Czyli zauważcie, ja zamiast x tutaj wstawiłam moje 100 metrów. No i liczymy. 60 przepisuję, bo muszę wykonać najpierw działanie w nawiasie. Jak wykonam w nawiasie działanie, to zostanie mi 20 razy 1,8. No i teraz najpierw mnożenie trzeba wykonać. Ojć. Najpierw trzeba wykonać mnożenie.
No to możemy sobie z boku pomnożyć. Oczywiście przypominam, że jak mnożymy przez liczbę z zerami na końcu, to te zera sobie możemy bez problemu oddzielić. 2 razy 8 jest 16, 6, 1 idzie dalej. 2 razy 1 mamy 2, plus 1 mamy 3. Teraz 0 nam spada. I jeszcze na sam koniec przypominam sobie o przecinku. Było jedno miejsce po przecinku, no to jedna cyfra po przecinku. Więc mamy 60 plus 36, czyli mamy 96. I teraz oczywiście nie jakich metrów, co ja tu, to jest liczba punktów, czyli 96 punktów. Taki skoczek otrzymałby 96 punktów. Oczywiście normalnie jak teraz liczą te punkty, bo kiedyś oprócz tego oczywiście jeszcze trzeba było uwzględnić w tych obliczeniach. A czekajcie, co? Bo się zgubiłam. W tych obliczeniach trzeba było jeszcze uwzględnić styl, a teraz jeszcze jak skoczek skacze, no to obliczenie takiej liczby punktów jest nieco bardziej skomplikowane, no bo jeszcze trzeba dodać, uwzględnić właściwie prędkość wiatru, numer belki, z której skaczą zawodnicy i tak dalej, tak? No bo zauważcie, że bardzo często jeden skacze trochę wyżej, ma belkę, jeden trochę niżej, jeden ma taki wiatr, jeden nie ma wiatru, więc no to wszystko trzeba uwzględnić. No i mimo wszystko to jest też dość sprawiedliwie, bo gdyby tego nie uwzględniali, no to zawsze ktoś by miał powiedzmy lepiej. No to i tak jest powiedzmy ciężkie też do uwzględnienia, bo nigdy nie jest w 100% sprawiedliwie, bo zawsze ktoś może powiedzieć, że on i tak miał lepiej do skakania, tak? No dobra, to zrobimy może jeszcze przykład C. Tylko musimy tu wymazać sobie. Przykład C mamy 130,5 metra. Czyli oczywiście, jak się domyślacie, przykład B zostawiam Wam do domu, do zrobienia. Mogę Wam to już tu zaznaczyć. I teraz robimy przykład C. X to jest 130,5 metra. I mamy liczbę punktów. No i wstawiamy 60 plus 130,5 minus 120 razy 1,8. No to 60 przepisujemy. Z nawiasu wychodzi nam co? 10,5 razy 1,8. No i to oczywiście trzeba sobie też z boku w słupku policzyć.
Mam 10,5 razy 1,8. I też przypominam, jak się mnoży takie liczby w słupku. 8 razy 5 mamy 40, 0 zostaje, 4 idzie dalej. Tutaj no 8 razy 0 jest 0, czyli tylko 4. No i 8 razy 1 jest 8. Teraz zaczynam mnożenie przez jedynkę, więc rysuję sobie taki schodek, tak? I mnożę razy 1. 1 razy 5 mamy 5, 1 razy 0 jest 0, 1 razy 1 jest 1. Teraz dodajemy i patrzymy, ile muszę miejsc. Tu mam w sumie dwa miejsca po przecinku, więc powinnam mieć po przecinku dwie cyfry. I wychodzi mi 18,9. I po dodaniu mamy 78,9 punktów. No i Wam zostanie tylko skoczek B. I możecie sobie porównać, ile każdy punktów dostał. Idziemy dalej do zadania ósmego. Długości odcinków podane na rysunku obok są wyrażone w tej samej jednostce. Zapisz za pomocą wyrażenia algebraicznego wzór na pole narysowanego wielokąta. No to żeby napisać wzór na pole tego wielokąta, musielibyśmy sobie pewnie go w jakiś sposób podzielić, no bo nie znamy wzoru na taką figurę. Tutaj mam właściwie dwie możliwości. Możemy sobie podzielić te figury na takie dwa prostokąty. No i jeden ma wymiary tutaj 3 na B, a drugi ma wymiary A na, i teraz ile tu jest? Tu mamy 2, a tu mam 3, czyli razem mamy 5. No więc licząc pole tego wielokąta, musimy dodać sobie pola tych dwóch prostokątów. No to wiemy, że mamy co? 5 razy A, to jest pole pierwszego prostokąta, tego, plus 3 razy B, pole drugiego prostokąta. Możemy sobie oczywiście to uprościć bez pisania tego razy, bo mogę napisać tylko 5a plus 3b, bo z tego już powinniśmy pamiętać, że tego razy nie musimy pisać. No i teraz podpunkt B, który zostawię dla Was, bo jest oblicz, podstawiając do otrzymanego wzoru pole takiego wielokąta, gdy A jest 2,5 i B jest 7, czyli w podpunkcie B musimy tylko zamiast tutaj A i B sobie podstawić nasze wartości.
I teraz jeszcze chciałabym zrobić super zagadkę. Nie jest, wbrew pozorom, nie jest ona trudna, tylko trzeba troszeczkę pomyśleć. Podaj przykład wyrażenia algebraicznego, które dla a równego 0 i b równego 1 ma wartość 2, a dla a równego 1 i b równego 0 ma wartość 5. No to teraz sobie pomyślmy. Dla a0 i b1 ma mieć wartość 2. No to jak a jest równe 0, czy ono w ogóle w tym równaniu jakby, czy jak będziemy liczyć wartość wyrażenia, to ono nam coś to a równe 0 wniesie, zmieni? No nie, bo ono nam się tak czy tak to a nam się wyzeruje, to będzie wartość 0. No to tylko w tym momencie jest dla nas ważne b. Czyli właściwie dla b równego 1 mamy otrzymać wartość 2. No to nasze wyrażenie to musiałoby być, jeszcze zapiszemy sobie to, żebyście widzieli, dla b równego 1 wartość ma być 2. No to musi być 2b, żeby ta wartość była 2, tak? A teraz tu kolejna część. A dla a równego 1 i b 0, czyli teraz zauważcie, że b nam jakby nic nie wnosi, bo ono nam się też wyzeruje, jego jakby nie będzie w tym wyrażeniu, tylko nas interesuje a. Ma wartość 5. No to możemy sobie dla a równego 1 wartość ma być 5. No to jakie tu wyrażenie by pasowało? 5a, tak? Ma być wartość 5. Jak podstawię a równe 1, to wartość będzie 5. No i teraz to ma być wyrażenie algebraiczne, czyli muszę coś z tym zrobić. Czyli wystarczy, że napiszę sobie 2b plus 5a. I możemy sobie też szybciutko sprawdzić. Zobaczcie, jak wstawię, bo mam dwa warianty. Mam wariant A, gdzie A mam 0 i B mam 1, no to wstawiamy. A mam 0, czyli mam, a B mam 1, czyli 2 razy 1 plus 5 razy 0, czyli wartość mamy 2. No i zobaczcie, które dla A równego 0 i B1 ma wartość 2, zgadza się? A dla A równego 1 i B0, teraz policzymy i sprawdzimy, czyli mamy 2 razy 0 plus 5 razy 1, mamy wartość 5, zgadza się?
No tutaj to jest tak właściwie, zobaczcie, jak teraz już widzicie, to wydaje się to bardzo proste, tak? Tutaj zauważcie, że jak tutaj A dla nas było 0, jakiś jednomian jest 0, no to on nam nic jakby, on nam wyzeruje to, tak jak on nam tutaj to wyzeruje, to w ogóle jak A jest 0, to tak jakby tego w ogóle nie było, prawda? Jak B było 0, to tak jakby w ogóle nie było B, ono też nam nic nie wnosiło. No mam nadzieję, że rozumiecie. Gdyby ktoś jeszcze nie rozumiał, no to możecie powiedzieć, spróbuję się to postaram.